Bob buntowniczy zawsze ma wódkę. Bob buntowniczy chleje sam. Koks, meta, zioło, nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień do nocha wre. Bob z przyjaciółmi do ćpania się rwie. Bob buntowniczy wszystkich zarazi. Bob buntowniczy to jest cham. Na dyskotece, gdy przerwę masz, by czas umilić, daj komuś twarz. Drinka se kup, wyrwij suczkę. Bob buntowniczy to zwykły leszcz. Bob buntowniczy zalewa pałę. Bob buntowniczy to jest chuj.